Pod bramą zakładu karnego w Sieradzu zebrała się grupa agresywnych mężczyzn. Awantura miała odwrócić uwagę funkcjonariuszy służby więziennej od tego, co działo się w środku. Na spacerniaku czterech osadzonych wszczęło bunt.
No niestety w takiej zbiorowości tego typu osadzonych, tego typu ludzi dochodzi do różnego rodzaju zdarzeń. Nieraz niestety musimy wykorzystywać swoje umiejętności i działać.
Jeśli negocjacje zawiodą, do akcji wkracza grupa interwencyjna służby więziennej. Funkcjonariusze w kamizelkach kuloodpornych z tarczami i pałkami unieszkodliwili buntowników.
Mamy swoje procedury, musimy postępować zgodnie z nimi. Wiadomo, ograniczają nas pewne przepisy, aczkolwiek w sytuacjach zagrożenia życia lub zdrowia, no wiadomo, musimy też postępować bardzo agresywnie czasami nawet.
Opanowanie buntu na spacerniaku to nie był koniec. Trzech zamaskowanych i uzbrojonych w karabiny maszynowe mężczyzn napadło na konwój. Zablokowali drogę i ostrzelali więzienną furgonetkę. Funkcjonariusze konwojujący więźnia odpowiedzieli ogniem. Do akcji wkroczyli także policjanci. Odcięli bandytom drogę ucieczki i napastnicy zostali obezwładnieni.
Ręce szeroko! Szeroko ręce!
Podczas strzelaniny w samochodzie blokującym drogę wybuchł pożar. Trzeba było wezwać straż pożarną, ale strażacy nie od razu mogli zacząć gasić ogień.
Na razie nie rozcinamy. Śmiało, śmiało.
Halo!
Nam nie wolno wejść, jeżeli są ludzie uzbrojeni. Tak naprawdę tutaj dowódcą akcji była służba więzienna i policja i dopiero na ich wyraźny rozkaz, polecenie nam wolno wejść do działań.
Jak przebiegły te ćwiczenia? Jak pan je ocenia?
No, wydaje mi się, że przebiegły bardzo dobrze. No, jak widać, zaangażowane były tutaj nie tylko funkcjonariusze służby więziennej, współpracowaliśmy z służbami policji oraz straży pożarnej i wypadło to naprawdę bardzo dobrze.
Wszystkie służby przyznają, że wspólne ćwiczenia są niezbędne. Dzięki temu w sytuacjach prawdziwego zagrożenia akcje przebiegają sprawniej. Każdy musi wiedzieć, co może, a czego nie wolno mu zrobić, na przykład podczas strzelaniny. Okręgowe ćwiczenia służby więziennej obserwowali funkcjonariusze z innych zakładów karnych.